Siema, siemaneczko, z tej strony Gruby, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku pokażę wam jedną z najlepszych y, armatek na Megadropie. Będzie to taka armatka typowo do griefu, ale do przebijania też się nada, aczkolwiek żera trochę T N T, a więc bez przedłużania zapraszam do oglądania. Okej, a więc gdy już jesteście na, te, na terenie albo po prostu obok gildii, którą chcecie przebić, wkopujecie się po prostu na ziemię, w zależności po prostu na jakiej kratce chcecie przebić. W moim przypadku to będzie plus minus pięćdziesiąt kratka, ponieważ odtąd można przebijać. Jedynie co potrzebujemy do tej armatki to są dispensery, więc kupujemy dispensery i robimy taki jakby kwadrat pięć na pięć, czyli raz, dwa, pyk, pyk. I teraz wszystko po prostu łączymy razem ze sobą. Wszystkie dispensery. Jest to taka mega fajna armatka, tym bardziej do grifowania. Jak widzicie teraz na minimapce, jest to dość spora gildia, która jest na siedemdziesiąt kratek wypełniona sandami i bojkami. Aczkolwiek w sekundę zniknie z dwadzieścia warstw. Jest to mega fajna armatka, gdy na megadropie jakaś gildia po prostu wam mega uprzykrza, za przeproszeniem życie oczywiście. Tu możecie ją tak przebić i troszkę będą musieli kuboidy odbudowywać, a więc ja tutaj szybko jeszcze zniszczę po prostu powierzchnię. Jest to, jak mówiłem, bardzo droga armatka, znaczy kosztowna, jeżeli chodzi o T N T. Więc troszkę zżera T N T, ona nie jest opłacalna na innych serwerach typu Easy H C, na Megadropie jest nawet spoko. I teraz jak widzicie stawiamy wszędzie takie dispensery. U góry tak samo, więc, więc troszkę jednak to T N T zżera, aczkolwiek efekt tego griefu jest mega fajny. No na przykład w niektórych serwerach ta armatka może też powodować lagi, jeżeli nie ma zabezpieczenia na przykład, e, przed T N T, przed masą po prostu wybuchających T N T, o tak powiem, no to może czasami mocno zlagować serwer, albo po prostu jak jest dużo sandów na jakiejś gildii. Teraz po prostu dajemy na poziomie dispenserów dolnych wszędzie podłogę, może to być z każdego bloku i nie stawiamy tutaj enchantów i tak dalej, ponieważ ta armatka nie potrzebuje tego. Ok, a więc już mamy podłogę zrobioną przy armatce, wychodzimy do góry i w sumie to już za-, i w sumie to już wszystko za nami. Teraz jedynie co potrzebujemy, to wypełnić te T N T, troszkę to minie i podłączyć armatkę. A więc teraz wypełnię szybko T N T i widzimy się dosłownie za chwilę. Ok, a więc jeżeli już wypełniliście całą armatkę, na którą schodzi chyba trzydzieści tysięcy T N T, coś takiego jak liczyłem, zeszło około dwadzieścia, aczkolwiek pomógł mi jeszcze Adis z serwera R G M C, więc tak na około, około trzydzieści tysięcy T N T schodzi na całą armatkę, więc jest to, jak mówiłem, dość droga armatka. Teraz jedynie co potrzebujemy to redstone I po prostu podłączamy każdy dispenser ze sobą, aby po prostu łapało ze siebie po prostu sygnał. I najważniejsze jest to, aby po prostu u was na serwerze działały po prostu zegarki, nawet najprostsze, ponieważ jeżeli nie będą niestety działać zegarki, to armatka nie będzie aż tak jakby efektywna, a wręcz będzie po prostu nieopłacalna. Bo nawet tak mi się wydaje. Teraz jedynie co potrzebujemy to jeden komparator i jedną świeczkę albo blok redstone'a, jak to woli. Teraz dajemy tutaj po prostu komparator, podłączamy go świeczką z tyłu, dajemy teraz redstone dookoła tego komparatora, włączamy komparator i jak widzicie mamy zegarek. Teraz jedynie co to wystarczy podłączyć redstone do armatki. Zegarek oczywiście może być w każdym miejscu, nie musi być w tym. I teraz po prostu podłączamy i zobaczcie, jak to wali. Jest to armatka typowo pod grief, aczkolwiek robi taki mega grief, że nawet się się opłaca robić na jakieś zwykłe przebite. Są również mniejsze, mniejsze wersje tej armatki, jak i większe, więc to akurat wasza sprawa, jak ją zrobicie, czy chcecie mniejszą, czy większą. Jak widzicie, jeszcze niestety Blazing Pack nie wyrenderował tego na mapie. Aczkolwiek jak widzicie robi to potężny grief. Zobaczę, ile już T N T poszło. No dopiero dwa staki. Mam nadzieję, że nikt się nie wkopie. No jak widzicie na mapie już sandy lecą. To dość potężnie, tak samo bodajże na East był też grief z tej armatki, aczkolwiek nie wiem, czy to była większa armatka, czy mniejsza. Jak widzicie, dość szeroko sandy spadają. Jest to chyba na ponad, nie wiem, trzydzieści kratek. Więc jest to mega opłacalna armatka, jeżeli chodzi o grief. No w sumie już się powtarzam, no co tu mam więcej mówić. Zresztą zobaczcie, jak ten teren już wygląda. Nawet ta armatka do końca jeszcze nie przestała strzelać, aczkolwiek mega mocarnie przebija. Jak widzicie, już troszkę mi nawet seta poszło, więc... Więc po prostu przygotujcie sobie seta na zapas albo komendy Repair All. Najważniejsze jest to, abyście po prostu nie zginęli przy griefie z tej armatki. Jak ja to nieraz miałem, że po prostu ginąłem przy tej armatce, bo na przykład niepotrzebna H P i po prostu dodałem. Coś troszkę tak słabo ta armatka według mnie działa, nie wiem czemu. Ostatnio lepiej działała, aczkolwiek i tak robi mega spoko grief. Przypadkiem perły cyknąłem. No więc jest to właśnie ta armatka pod grief, jest ona mega opłacalna według mnie na serwerach megadrop. Aby na przykład jakąś gildię przebić. Okej, zwracam honor, jednak dobrze przebija. Myślałem, że może troszkę będzie gorzej.
Aczkolwiek teraz jak widzę, to nieźle przebija. Jak, mam, jak są jakieś po prostu gildie ze Stone'a, to ona jeszcze lepiej przebije i po prostu będzie wielka wyrwa, ponieważ Stone jest mniej wytrzymały od obsydianu. I jak widzicie, taki jest grief z armatki pięć na pięć. Oczywiście można zbudować tą armatkę na przykład dziesięć na dziesięć, aczkolwiek nie wiem, jak ona wali, bo nie testowałem jej. Na nią chyba pójdzie ze siedemdziesiąt tysięcy T N T. Nie wiem, co moje wyliczenia z głowy, więc nie bierzcie tego jako pewność. Aczkolwiek jak widzicie, na mapie poszedł taki grief. Na East był chyba troszkę bardziej większy, aczkolwiek tam widzę jest już zasandowany. No i to jest właśnie grief tej armatki. Jak chcecie, to możecie ją zbudować większą, może będzie większy grief. To było na tyle, trzymajcie się, cześć!